Подорвали, пацаны!
Siema, tutaj Waldy! Witam was serdecznie w kolejnym filmie. Gra, w którą zagramy dzisiaj, nosi tytuł Heart of Darkness. Dobra, zatem bez większego pierdzielenia przechodzimy do naszej gry. Włączamy. Standardowo pieprzyć intro. O, jesteśmy. Fabuła według Wikipedii brzmi tak. Gracz wciela się w chłopca o imieniu Andy, który w trakcie zaćmienia słońca siły ciemności zabrały psa do świata cieni. Dzielny chłopiec rusza na ratunek przyjacielowi własnej roboty wehikułem z bronią na plazmę pod pachą. Z tego co pamiętam, to właśnie teraz jestem w tej krainie ciemności.
No shit.
To jest ten mój wehikuł, czy coś. To jest Andy. Fajny, nie? Gość z garnkiem na głowie i z jakimś gównem, które strzela. Dobra, czyli musimy się teraz stąd wydostać. Jak by to zrobić?
Whoa.
Trójkąt i kółko strzela. A jak skacze też? A, gdzie tam? Jeps. Jaki ładny szkielecik. A co to tak gada? O, jakiś czarny ludek. Chwila, co to trzeba zrobić? Ten ryj strzelić może? O matko, coś leci na mnie. Nie!
Nie weźmiecie mnie żywcem!
Uciekać! A gówno. Okej, idzie trochę lepiej. A czy nie dużo? Nie! Za fiut! Nie ma to jak dobra rozpierducha na początek gry. Najlepiej taka, którą przeżyję. Ludzie, co tu się dzieje? Okej, to chyba trzeba przeskoczyć. No dobra. No rzecz jasny. A, no jest podwójny skok przecież. Jak ja mogłem o tym nie wiedzieć? Nie wiem, czy to akurat był dobry pomysł. No na razie nic się nie dzieje.
And now we have to run.
A, okej. Lecieć! Dalej, dalej! O, światło je niszczy.
Zajebiście.
Nie no, ogólnie wszystko fajnie, spoko, ale jak ja mam teraz się bronić? O, jaszczurka mi pokazuje, jak się łazi po ścianie. Całkiem sprawny ten chłopok.
Pach, jebie! A, ale urwał!
Ja dawno w to nie grałem, jasny gwint. Zresztą w każdym gameplayu mówię, że dawno w to nie grałem. Jak widzicie, gra jest graficznie dość ciekawie skonstruowana. Łoż! Dobra, chwila, to idźmy jakoś jakimś cudem w górę. Nie, nie idzie. Jak tu skoczę? Dobra, walić to. O, jestem wyżej. Ciekawe, co jest tam. Liany. Dobra, coś otworzyłem. Ło, pewnie to mnie zeżre zaraz.
Are you sure about that?
Shit happens.
Z tym, że myślałem, że w troszeczkę inny sposób to się odbędzie. Raz, pyk. A, gówno.
O te zielone kulki by się przydały. Takie kulki. Listki to są, albo cholera wie co. Węże, które jedzą liście, no super. I co teraz? Tutaj jest woda. Jak wejdę do wody, pewnie mnie coś zeżre, ale też nie mam innego wyboru. Uuu. Łożesz, panie! A, to się trzeba kryć. Ktoś się spierdział znowu? Nie! Ue, udało się. Tak, trzeci ekran. No musiał być po prostu, musiał być. No tak, światło je zabija, zapomniałem. Zmysł gracza mówi mi, że muszę iść górą. Okej. Czyli to sprawia, że zdycham, bo jestem idiotą. A bo tu się da iść jeszcze wyżej. A to moment, to może tego węża jednak ściągniemy. Teraz włączymy to zielone. Na górę! Ciekawe, co mnie tutaj czeka.
Gówno jakieś.
Zeżryjcie to. No. Okej. Teraz drugi. Ryzykujemy! Jak widać się opłacało. No nie, no znowu tutaj. Zaraz mnie coś strzeli. Na górę, mały Jedziem! No w końcu! Dobra, no srać na te filmy, ludzie. Okej, trzeba się chyba rozbujać, żeby nie zdechnąć. No płyń! Szybciej! To są za seksy. Jestem Andy. Cześć, jestem pedofilem z innego świata. Wow. Oceany and shit. Co to było? Nie, ale serio, co to jest? Chyba te czarne stwory we mnie strzelają, żeby mnie zabić. Jak wynikało z filmiku, który właśnie obejrzeliśmy przed chwilą cały.
You're a funny guy.
Wow, jakieś świecące coś. Ale świecące coś nie robi nic. Dobra, to wygląda troszeczkę jak przekrój dupy. Właśnie ten wjazd tu po prawej. Andy, jak rozumiem, ma nieograniczoną pojemność płuc. To mi jakąś moc da, czy coś? To otworzyło mi wejście. Okej, jakiś zielony kamień otworzył mi wejście do odbytu. Nie ma sprawy. No, to już perfidnie wygląda jak flaki. Najpierw wejście do dupy, a teraz flaki. To co teraz, wyjdę przez ryj?
Oh, you've got to be kidding me.
Tej, ja mogę strzelać. Boskie moce! Chyba pamiętam, co się z tym robiło. Tam nie mogę wejść, bo mnie zeżre. Tego jestem pewien na 500%.
500% cukru w cukrze.
Wow, to chyba mnie zje. Jakie wstrętne. No za szybko to ty nie pływasz, Andy, muszę ci powiedzieć. To będzie mnie zasysać. Nie zasysaj!
Dobra, teraz na kozaka w lewo, cały czas w lewo. I co? I Dobra, jedziemy. I znów zdechłem. Łomatko, jakieś roboki. O, witam panów.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
W każdym razie to było Heart of Darkness. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu i do zobaczenia następnym razem. Nara!